Za chwilę rozpoczniemy drugą część tego spotkania. Lesiński. A, ewidentnie faulowany. Ewidentnie faulowany. Sędzia pokazuje, że rzut wolny będzie wykonywany na gwizdek. Ale tam przepychają się obrońca z napastnikiem, z bramkarzem. Sędzia jest blisko, także... Ach! Cudowna interwencja bramkarza. Znowu Lachowski. Strzelił on już kilka bramek w tym sezonie z wolnego. Ach! Minimalnie, ale okazało się, że ekipa Zipów protestuje, że nie było dotknięcia piłki przez bramkarza. Super. No, duża niefrasobliwość w poczynaniach obronnych teraz Zipów pozostawili całkowicie bez krycia w polu karnym kapitana Efektownych. Na szczęście dla nich nie skończyło się to bramką. Ciekot. No, dużo przypadkowych piłek teraz obserwujemy w ostatnich kilku minutach. Pięknie, teraz Baran, jest akcja dwóch na bramkarza, ale no, zrobił najgorzej jak mógł praktycznie. Za długo czekał. Powinno się to skończyć bramką, szczególnie w takim meczu. Piękna bramka! Tuż przy słupku znowu Ścisłowski kompletuje swój hat-trick. Można powiedzieć, że one man show.
Strzelamy dużo!
Tym razem Olesiński będzie wykonywał ten rzut wolny. Jeszcze trzech graczy. Studnicki gol! I proszę Państwa, mamy 4-3. W ciągu chyba 2 minut Zipy wyszły na prowadzenie z 3-2 na 3-4.
Dobre wyprzedzenie Malczyka. Przedarł się tamtą prawą stroną. Uderzenie! Przepiękna bramka! Przepiękna bramka z lewej nogi w okienko bramki rywali. No proszę Państwa, jak przystało na mecz na szczycie, mamy dzisiaj wysyp świetnych bramek. 5-3 dla Zipów. Czyżby to był ten moment w tym meczu, który zdecyduje o wyniku? Pawlak. Nie skreślałbym jednak. I gol! 5-4 Sosenkiewicz. Sosenkiewicz na 5-4. Można winić tutaj bramkarza, który Pianka puścił piłkę pod brzuchem. 5-4 i nadal mamy otwarty wynik. Tak. Gracze efektownych chyba, tak jak mnie trochę słyszeli, chcieli chyba potwierdzić, że będą tutaj walczyć w tym meczu do końca. Ścisłowski znowu na lewą nogę i znowu bramka! 6-4, proszę Państwa. Ale mamy bardzo podobną sytuację. Znowu tym razem bramkarz drużyny efektownych przepuścił tą piłkę, mimo że powinna ona paść jego łupem. A ładna interwencja obrońcy. Piękne teraz podanie Lachowskiego sam na sam. I Zim zmarnował tą jakże dogodną sytuację. No teraz myślę, że bramkarz Zipów zrehabilitował się za ten strzał Sosenkiewicza. Nie wiem, czy niedużym błędem jest jednak tak głębokie wycofanie się Zipów. Aczkolwiek co chwila wychodzą z kontrą. Teraz znowu jest 2 na 2. Uderzenie i po raz kolejny bramkarz puszcza tą piłkę. Tym razem w krótkim słupku. Bramkarz widać nie jest dzisiaj w najwyższej formie. Po raz kolejny słaba interwencja. W tym momencie już chyba jest po meczu. Już chyba mentalnie zespół efektownych się troszeczkę posypał. Teraz Studnicki powinien umieścić tą piłkę w siatce. Bo był już na pewno wtedy po meczu. ZIP bardzo poprawiło swoją grę, ponieważ początek sezonu mieli, można powiedzieć, wręcz tragiczny. W tamtym jest to wicemistrz w poprzednim sezonie. Natomiast W pierwszych czterech meczach. O, ładne uderzenie teraz celował tuż przy słupku, ale bramkarz wybronił ten strzał. Ładna akcja Sosenkiewicz, ale pięknie broni teraz i broni bramkarz, ale Lachowski był tam, gdzie powinien być. Dobija ten strzał. I mamy już tylko dwie bramki różnicy. Teraz walka. Przedarł się Malczyk. Jest podanie, ale Olesiński zmarnował tą sytuację i teraz myślę, że do końca meczu będzie nerwówka, jeśli efektowni zdołają teraz strzelić bramkę w jednej z najbliższych akcji. Myślę, że do samego końca będzie bardzo nerwowo. Ale teraz kontra. Szpigiel. Podanie do Olesińskiego, ale pięknie broni bramkarz. No, mimo tego podwajania cały czas znajduje się w takich sytuacjach strzeleckich lub to. Koniec tego meczu, proszę Państwa. To zasłużone zwycięstwo, chociaż po bardzo dobrej grze.
Witamy.
Z nami trzech zawodników zwycięskiej ekipy, czyli ZIP. Może przedstawcie się pokrótce.
Ścisły.
Ścisły Picu.
Bębol.
Tak, ścisły ewidentnie bohater tego meczu, chociaż nie można też zapominać o grze całego zespołu, która stała na wysokim poziomie. Także może Ścisły, strzeliłeś ile dzisiaj bramek? 4, 5?
A nie wiem, nawet nie liczyłem. Liczę się, że ZIP Skład wygrał.
<laughs> Ale co jedna to ładniejsza, chociaż w paru sytuacjach bramkarz mógł zachować się troszeczkę lepiej. Ale te twoje bomby z daleka jednak robią swoje.
Zdecydowanie. No, cieszę się, że tak ktoś sądzi. Mam nadzieję, że ZIP Skład będzie wygrywał i zwycięży Puchar Polski.
Uczył się piłką do kosza tak strzelać.
<laughs>
No, ciężko, bardzo ciężki mecz.
Dosyć ostro też.
Zdecydowanie, ale bardzo dobra ekipa.
No ale
Myślę, że jedna z najlepszych w tej lidze. Będzie też się liczyć w pucharze.
w końcu mecz na szczycie, także no musiał być mecz bardzo.
Summa summarum sędziowanie wyszło też na nas, także jest okej. Okay. się bardzo.
Czy właśnie strategią przed tym meczem było próba wyłączenia z gry Lachowskiego?
No dokładnie tak, jeden zawodnik od nas miał po prostu wyłączyć i siebie, i jego z gry i myślimy, że udało się nam to zrealizować.
Typowo.
Także to co, gratulujemy wszystkim, możecie powiedzieć coś swoim fanom, fankom.
Tak, dziękujemy za doping i
Panom.
No.
Możecie kogoś pozdrowić.
Jeszcze raz, kto wygrał mecz?
ZIP Skład!
<laughs> Dzięki wielkie.
Dzięki.
Piotr Heinrich.
Z numerem 11.
Z numerem 11, tak jest.
Tak jest.
Tegoroczny transfer.
Widzieliśmy pod koniec meczu, że chyba jakaś kontuzja ci się przytrafiła.
Się lekko skręciłem kolano tutaj przy wybiciu, tam próbowałem jeszcze w ostatniej akcji coś ugrać, jakąś bramkę.
Niestety, no, trafiłem w piłkę, jak kolega też trafił w piłkę, przekręciło się kolano. Na razie boli, nie puchnie, czyli jest dobrze. Mecz ogólnie był bardzo dobry. Myślę, że dwie najlepsze drużyny w tym sezonie to nie podlega nawet dyskusji najmniejszej. Dobry poziom, dużo bramek, no i trochę szczęścia nam brakło. Zipom to pisało, gratuluję im zwycięstwa przede wszystkim. Mecze mają 2 punkty przewagi nad nami, może jakaś niespodzianka w ostatniej kolejce. My gramy do końca.
Czyli będziecie teraz dopingować ich rywali.
Oczywiście.
Dziękuję jeszcze raz bardzo i życzę powodzenia.
Dzięki wielkie.